Jest problem z dostępem do mieszkań, a w tym samym czasie milion osiemset tysięcy mieszkań stoi pustych. Dlaczego? Czy Polacy nie chcą zarabiać na wynajmowanych mieszkaniach? Chcą, ale się boją. Przepisy są tak skonstruowane, że jeżeli ktoś wam nie płaci za wynajęte mieszkanie, to nic mu nie możecie zrobić. Najpierw przez pierwsze trzy miesiące w ogóle nic nie możecie zrobić. Jeżeli dalej wam nie płaci, możecie mu wysłać pismo z prośbą o zapłatę w ciągu miesiąca. Jeżeli nie zapłaci, dopiero wtedy możecie rozwiązać z nim umowę z zachowaniem jednomiesięcznego terminu wypowiedzenia. Razem daje to pięć miesięcy, kiedy ktoś wam nie płaci. Jak już umowa wygaśnie, to dalej nic z tym nie możecie zrobić, możecie tylko pójść do sądu, który ma kilka lat na rozpatrzenie waszego wniosku i wydanie wyroku. Jak już macie wyrok z sądu, to nic z nim nie możecie zrobić, przekazujecie go do komornika, który znowu nic z tym nie może zrobić, bo musi zaczekać, aż gmina przyzna temu człowiekowi mieszkanie zastępcze, co może trwać kilka lat. Efekt jest taki, że przez kilka lat ktoś wam niszczy mieszkanie, nie płaci wam za mieszkanie i robi długi w spółdzielni. Co z tym można zrobić? Trzeba zmienić te przepisy tak, żeby prawo chroniło uczciwych, a nie chcących żyć na czyjś koszt oszustów.